Generał Świerczewski został wykreowany na takiego bohatera narodowego, patriotę. Można poczytać o nim bardzo dużo różnych doniesień, że to nie do końca była taka prawda. Natomiast jego pomnik jest zaiste imponujący. Nagrobek generała Świerczewskiego, kontrowersyjnej postaci komunistycznej, zawsze robił na mnie wrażenie. Ten wielki monolit, który zlokalizowany jest tutaj na Powązkach Wojskowych, jest niesamowitym przykładem monumentalnej rzeźby sławiącej bohatera narodowego. Składa się z takich stylizowanych orłów monumentalnych, może art decowych wręcz. Myślę, że to jest art deco. Wykonany z piaskowca. Dumne orły wspierają na górze tą wielką płytę, na której wyryta jest płaskorzeźba generała, który niczym jakiś Cezar tutaj króluje nad tym wszystkim. Cały teren dookoła jest obramowany jakimiś ławkami. Tutaj mamy takie postumenty. No, wygląda to jak jakaś rzymska agora. Bardzo mi się to kojarzy z pomnikiem w Pompejach, który postawił Igor Mitoraj, z tym, że na górze jest centaur. Ale mniej więcej skala założenia jest podobna.